Halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, dzieje się magia na kuponach AKO. W maju jeszcze nie ma porażki. I teraz uwaga, ja się oczywiście jaram, bo takie serie są mega fajne i dla takich serii tak naprawdę my się w tą bukmacherkę bawimy. Ale uwaga, to nie jest tak, że te kupony będą wchodziły jeden za drugim co chwilę po 8 z rzędu. Słuchajcie, to się niestety w bukmacherce zdarza rzadko, chociaż te kupony AKO generują miesiąc w miesiąc, a testuję je już naprawdę długo, generują bardzo fajne zyski i jaram się jak małe dziecko, że wczoraj kupon numer 8 znowu wszedł, ale powiem Wam, że było gorąco, zobaczcie, a za chwilę pokażę Wam kupon, który zagrałem na dzisiaj, dosłownie przed chwilą. Uwaga, ten kupon już widzieliście, on wszedł. Kolejny kupon 3,10 widzieliście, wszedł. 3,13 weszło. Lecimy dalej, 2,13 też weszło. I zaraz Wam pokażę ten kuponik z wczoraj. To też weszło, to też weszło. Tak jak cały czas mówię, zobaczcie, tu już było gorąco w Sportingu. Myślałem, że nie strzelą tych dwóch goli, w 93 się udało. Tak jak mówię, sprawne oko wychwyci pewne rzeczy na tych kuponach. Ja publicznie oczywiście tego nie powiem. Kto dołączy do kuponów AKO, ten będzie wiedział, o co chodzi. Dołączacie w bardzo dużej ilości, bardzo Wam za to dziękuję. Myślę, że to jest coś, na co czekaliście od początku Akademii Gry. Gotowe kuponiki, nie musicie już nic kompletnie łączyć, nic nie musicie, bo wiem, że niektórym na przykład sprawia jakiś tam problem połączenie dwóch meczy z półtora gola z dwoma meczami z tsunami. Teraz będziecie mieli to wszystko na gotowe. Drużyny nie są przypadkowe, jak zobaczycie, i wyniki są naprawdę kosmiczne. W maju jeszcze nie było porażki. To był kupon z wczoraj i jak widzicie, już widzicie, tutaj był remis, tutaj Orlando wygrało, a tu do samego końca zastanawiałem się, czy ten remis 2 wejdzie. Okazało się, że weszło. Coś na temat tego kursu 1,47 niebawem Wam w tajnym mailingu napiszę, ale to na dniach. I udało się wczoraj ponownie trafić, znów 2,22 wygrane, czyli 8 kuponów zagranych w maju i 8 kuponów trafionych. Zastanawiam się, bo się dzisiaj oczywiście cieszę jak małe dziecko, że to weszło. Zastanawiam się, który ten kupon w końcu nie wejdzie, no bo to, że nie wejdzie, to jest rzecz oczywista. Zawsze Wam mówię, w bukmacherce nie ma 100%. Nie wierzcie, że ktoś trafia, nie wiem, po 50 kuponów z rzędu. To jest po prostu niemożliwe.
Niespodzianki sportowe, jakieś wałki różnego rodzaju i pewnych rzeczy się po prostu nie przewidzi, choćby nie wiem co. Uwaga, kupon numer 9, żebyście coś mieli z tego filmu. Kto ma ochotę, niech zagra. Tak jak cały czas mówię, na stawki kompletnie nie patrzcie, stawki są, gram sobie tak, bo sobie gram, ale na to nie zwracajcie uwagi. Każdy musi tą stawkę dopasować do własnego budżetu. Pamiętajcie, najlepsi na świecie na kupon stawiają maksymalnie kilka procent, więc pamiętajcie o tym, żeby nie mieć palpitacji serca oglądając jakiś mecz, chociaż wczoraj ta Barcelona to po prostu... No ale niestety odpadli, przyznaję, stawiałem, że wygrają z Interem ze 3-0. Niestety chyba za wysoko ich oceniłem. Albo po prostu Inter wczoraj był dużo lepszy i dlatego wygrał. Uwaga, kuponik numer 9, słuchajcie, zagrany dosłownie przed chwilą. Stawiam, że Paris Saint-Germain, chociaż to jest drużyna, jak wiecie, której ja nie lubię i raczej ich omijam, ale tak sobie pomyślałem, kurczę, kupony AKO są prawie że codziennie. Naprawdę rzadko kiedy nie są codziennie. Tak sobie założyłem od początku tego projektu i tak sobie myślę, będę to kontynuował, chyba że już naprawdę nie będzie co grać i będą same puchary, wtedy raczej odpuścimy. Paris Saint-Germain stawiam, że oni tego meczu po prostu u siebie przegrać nie przegrają, czyli jedynka z podpórką 1,37. Mamelodi, kto jest w Akademii, ten wie, stawiam, że wygrają. I na koniec Arabia Saudyjska, stawiam, że ekipa Al-Ahli wygra z rywalem 2,19. I czy kupon numer 9 wejdzie? Przekonamy się już dzisiaj około godziny 23. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, strzałka, cześć.